Witam. Dziś zapraszam Cię do obejrzenia przepisu na frittatę. To włoska potrawa, której bazę stanowi masa jajeczna z dodatkiem mleka lub śmietany. Możesz ją przygotować ze swoich ulubionych składników, np. z warzyw, z dodatkiem mięsa, wędliny czy ryb. Dziś będzie wersja wegetariańska. Przygotuj naczynie żaroodporne. Natłuść je i wysyp bułką tartą. Ugotowane ziemniaki pokrój w plasterki i przełóż do naczynia. Dodaj ugotowanego aldente mrożonego brokuła. Paprykę pokroj w paseczki lub w kostkę i dodaj do warzyw. Dodaj drobno pokrojoną cebulę. Groszek konserwowy i kukurydzę odsącz z zalewy i rozłóż na warzywach.
Teraz przygotuj najważniejszy składnik frittaty, czyli masę jajeczną. Rozmieszaj 4 jajka z 50 ml mleka lub śmietanki 30. Masę jajeczną dopraw do smaku solą, pieprzem i ulubionymi przyprawami. Dodaj też ząbek czosnku przeciśniętego przez praskę. Tak przygotowaną masą jajeczną zalej warzywa w naczyniu żaroodpornym. Frittatę wstaw do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i zapiekaj przez około 25-30 minut. Upieczoną frittatę posyp startym twardym serem, np. parmezanem. Ilość masy jajecznej dostosuj do wielkości naczynia żaroodpornego i ilości używanych składników. Życzę smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.